Zobaczcie, co ja dzisiaj robię na obiadek, kochani. Tutaj mamy takie e, placki ziemniaczane, tylko płacę, e, robię taki duży placek jako danie do placka węgierskiego, czyli placek ziemniaczany, jak te placki ziemniaczane normalne, i do tego będzie gulasz, bo teściowa wczoraj zrobiła gulasz. Ja bardzo lubię to jeść z łososiem i z sałatą. Przepyszne, łosoś, sałata i troszkę, em, troszkę do tego jogurtu greckiego, ale to jest wytrawnie, na wytrawnie. A jeśli chodzi o te, te, te placki ziemniaczane, to też uwielbiam troszkę właśnie jogurtu greckiego i mus jabłkowy, cynamon do tego, no przepyszne. Lubicie placki ziemniaczane? Bo ja uwielbiam. Ten tutaj to, widzicie? Ta patelnia jest taka, pomimo że to jest patelnia Silit, bardzo, e, bardzo dobra patelnia, a tutaj mam taki garczek, w którym super mi się to robi, zobaczcie, świetnie. Ten wygląda tak, a ten wygląda tak, czyli widzicie, w dwóch różnych garach, patelniach, takich ala patelniach Wam się inaczej smaży. Także, kochani, to u nas dzisiaj będzie na obiadek, bo ja uwielbiam placki ziemniaczane, w ogóle uwielbiam ziemniaki, a Niemcy stoją z ziemniakami, hu, hu, hu. Słuchajcie, Makłowicz zrobił w ogóle program o ziemniakach w Niemczech, jest zafascynowany w ogóle tymi ziemniakami, jest ich pełno rodzajów, wiecie, one się różnią, są takie, które się mają więcej skrobi, mniej skrobi, do tego czy do śmego się nadają. Ja tam wziąłem sobie pierwsze, lepsze, jakie mi się trafiły. Akurat mają dużo skrobi, mam szczęście. Ale jeśli chcecie dokładnie wiedzieć, jakie ziemniaki do czego, to sobie obejrzyjcie program Makłowicza z Niemiec. On o tym bardzo dobrze mówi. No, także kochani, pozdrawiam. Dzisiaj u nas są przepyszne placki ziemniaczane z chrupiącą skóreczką, takie wiecie, gorące. Zaraz na talerz wyłożę i co sobie jednego chapnę, prawda? Bo to jest normalne, kto tak nie robi. Pozdrawiam i życzę Wam również fajnych pomysłów, takich oryginalnych na obiad. Pozdrawiam!